Moi drodzy, ponieważ czasami trafiają się bardzo dziwne komentarze o treści, że jak nie ma wody, to się nie da nic zrobić i że żadne zalecenia nie są w stanie w żaden sposób przebudować plonu, to chcę Wam powiedzieć, że właśnie stoję na polu we zachodniej części Podlasia, tam gdzie również nie padało, u bardzo dobrze mi znanego rolnika, gdzie właśnie został zebrany jęczmień ozimy. Popatrzcie, to jest jęczmień ozimy w stanowisku po kukurydzy, częściowo, a częściowo po pszenżycie. Ale co wam chcę powiedzieć? To jest wszystko piąta klasa. To jest wszystko piąta klasa ziemi. I wiecie co? 7700 zważonego. Dlatego tak bardzo nie lubię, gdy mówimy, że coś się nie da zrobić. Ktoś powie, ale mi ci wynik. Wynik, bo tu była susza. Tu była susza, tutaj były ogromne niedobory opadów na poziomie przede wszystkim całego maja i niemal całego czerwca. Tu spadło tylko kilkanaście litrów, ale co chcę powiedzieć? Pewnie, że 7700 to nie jest wynik. Natomiast myślę, że gdyby to było prowadzone w sposób nieprawidłowy, z błędami, to byłoby 5, 4,5, może 4. Piąta klasa to nie jest wyczyn. Ale prawda jest taka, zobaczcie. To jest po deszczu, ale tu jest żywy piasek. Tam, co widzicie z tyłu, to są przecież lasy. Tam daleko to iglaki rosną. Zobaczcie, do czego zmierzam. Do tego, żebyście nigdy nie pozwolili sobie wkręcić, że nie jesteście w stanie czegoś zrobić. Zalecenia to nie jest walenie do oporu nawozów, oprysków i wszystkiego. Zalecenia to jest wiedza, to jest kiedy co robić, żeby było najlepiej jak się da. Chcę wam to powiedzieć, ponieważ przyszłością polskiego rolnictwa jesteśmy my, polscy rolnicy. Nie sami duzi, nie sami mali, ale my wszyscy. I gdy analizuję takie gospodarstwa jak to, gdy jeżdżę po Polsce, staram się jeździć coraz więcej, żeby przekonać się, jak daleko rozdzielone są pogodowo, klimatycznie, mikroklimatycznie różne tereny, różne powiaty i województwa, to uświadamiam sobie cały czas jedną rzecz. Możemy więcej niż nam się wydaje. Tylko musimy otworzyć głowę. Co to znaczy otworzyć głowę? To znaczy przestać mówić, że czegoś się nie da robić, tylko zacząć próbować, testować, analizować. Myślicie, że jeżdżenie samochodem po Polsce, robienie setek kilometrów dziennie nieraz miałoby sens, gdybym nie widział tego, że da się? Nie miałoby sensu. Dlatego, że mam tyle pracy, tak jak i wy, że najmniej pożądaną przeze mną czynnością jest jeżdżenie po polach po Polsce, bo w to miejsce byłbym w stanie zrobić dla was coś lepszego. Ale gdy jeżdżę po polach i widzę, że tak było, tak jest, tak było, tak jest, tak było, tak jest, ale to jeszcze trzeba poprawić, to myślę sobie, kurczę, da się, możemy to robić, bo nie zmienimy pogody, bo jeszcze nie, jako rolnictwo nie umiemy tego robić, ale możemy zmienić nasze nawyki, złe przyzwyczajenia, możemy zmienić trochę mentalność, otworzyć głowę na to, co nam się dzisiaj może wydaje szalone, a to, co jest ekonomicznie uzasadnione. Kochani, nie zapominajcie o tym.
Zawsze powtarzam, po co skupiam wszystkich wokół hektara wiedzy? Bo jeżeli nas jest kilkanaście tysięcy i każdy wniesie swój klocek, jakieś zdanie, jakieś zdjęcie, jakiś komentarz dotyczący odmiany, oprysku, metody, jeżeli my wszyscy się w to angażujemy, to rośniemy w siłę i tworzymy największą w Europie bazę wiedzy, doświadczeń, bazę wymiany informacji niezależną. Pierwszą niezależną, gdzie nie ma mowy o ściemnianiu, wkręcaniu, sprzedaży, nie wiadomo czego, tylko jest mowa o tym, co jak mamy robić. Gdy już to opanujemy i będziemy to wiedzieli, to wchodzimy i będziemy wchodzili w hektar farmer, hektar biznes, czyli w to, żebyśmy nauczyli się prawidłowo, jak najbezpieczniej, jak najlepiej zamawiać towary, opiniować fachowców. Zobaczcie, jaką będziemy potęgą. My, nasze polskie rolnictwo. Stojąc na tym polu, mówię to z pełni ze szczerego serca. Będziemy potęgą w Polsce jako rolnictwo. Tylko musimy współpracować, razem to robić i ufać sobie. Bo cel jest jeden. Każdy z nas chce godnie żyć, zarabiać i istnieć. My i nasze rodziny. Tego wam i sobie życzę i działajmy proszę razem. Nie zapominajmy o tym. Kłaniam się. Do zobaczenia.